To długa historia.
Seria Gothic od samych początków charakteryzowała się dobrą oprawą muzyczną. Odpowiedzialny był za to przede wszystkim znany większości Kai Rosenkranz, niemiecki kompozytor współpracujący z Piranha Bytes od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego do dwa tysiące dziewiątego, gdzie pomagał w tworzeniu Gothica jeden, Gothica dwa, Gothica trzy oraz gry Risen jako audio director. Obecnie Kai jest zatrudniany przez firmę Alkimia przy okazji tworzenia Gothic Remake. Kai, pomimo swojej prywatnej działalności kompozytorskiej, kojarzony jest przede wszystkim z soundtracków do omawianych chwilę temu gier. Ale nie ma się co dziwić, sam często wracam do jego utworów, lecz nie możemy zapominać, że muzyka w serii Gothic to nie tylko Kai Rosenkranz. Przy okazji tworzenia i promocji Gothic jeden studio Piranha Bytes zwróciło się do mało znanego, acz rozwijającego się zespołu folk metalowego o nazwie In Extremo, który przed premierą gry wydał swój czwarty album zatytułowany Verehrt und Angespien, z takimi utworami jak Herr Manelik czy Mein Rasenherz. Płyta ta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku uzyskała jedenaste miejsce na liście niemieckiej, co było punktem zwrotnym w ich karierze. Do tej pory, choć byli zawodowcami, to grywali w dużej części na średniowiecznych festiwalach, na zamkach i innych tematycznych eventach utrzymywanych w klimacie średniowiecza. To były też ostatnie lata, gdzie występowali w specyficznych, kolorowych strojach. Zespół został poproszony do stworzenia muzyki do gry Gothic. Wszystkie szczegóły umowy nie są jasne, lecz kupując Gothica w Niemczech w tamtym okresie, płyta zawierała do zainstalowania również niektóre utwory i remiksy zespołu In Extremo. Na dwudziestolecie Gothica jeden Tom Putzki opublikował archiwalne zdjęcia ze spotkania zespołu In Extremo z członkami studia Piranha Bytes przy okazji implementacji do gry postaci z omawianego zespołu. Bo to głównie im zawdzięczamy charakterystyczną i dobrą muzykę do Gothica jeden i Gothica dwa. Oczywiście nie pomijając roli Kaja, który dbał o prawidłowy przebieg sesji oraz poprawki audio. Nie jest to nową ciekawostką, ale na mocy współpracy pomiędzy muzykami a producentami ze studia Piranha Bytes In Extremo wystąpiło w grze, dając swój koncert w starym obozie, kiedy wracamy tam w drugim rozdziale. W Polsce zawartość ta została wycięta przez problemy z prawami autorskimi. Jest to ciągnący się problem, przez który przez wiele lat użytkownicy Spotify nie mogli słuchać na platformie utworów In Extremo. Nie tylko w Polsce zresztą, bo ten problem był także w Turcji. Na szczęście, przynajmniej w Polsce mamy już dostępną całą ich dyskografię.
Samo wycięcie tej zawartości koncertu z Gothica jeden chyba tak czy siak wyszło na plus, jeśli mowa o logice świata. W grze byli zapowiadani jako zespół obwoźny, no wiecie sami, że zespół obwoźny w zamkniętej kolonii karnej po prostu nie brzmi dobrze, a samo lokowanie produktu, choć jednak tutaj lepiej brzmi lokowanie zespołu, wyszło trochę na siłę. W Gothicu dwa również postacie muzyków miały wystąpić. Nawet przeniesiono modele i instrumenty. Instrumenty jednakże nie mają wgranych dźwięków, postacie te nie mają opcji dialogowych, a same postacie dotarły tylko do plików gry. W samej drugiej części nigdy nie wystąpiły. Jednak już za sprawą modyfikacji miały okazję występować. Pierwszy raz w modach natrafiłem na nich przy okazji grania w Returninga, gdzie członkowie zespołu działają jako gildia zabójców, a za drugim razem spotkałem ich ogrywając Kroniki Myrtany. Kolejnym akcentem było umieszczenie utworu Hermanelik w grywalnym teaserze do Gothica Remake, gdzie to jeden ze staroobozowych strażników pilnujących bramy w drodze na plac wymian przegrywa właśnie ten utwór na lutni. Był to miły gest, jeden z tych detali, które powodują, że mam wrażenie, że Alkimia wie co robi, jako że studio potrafi dostrzec tak drobne motywy. In Extremo przy części trzeciej gry już nie współpracowało. Całość skupiona była bardziej Kaja Rosenkranza i jego autorskich utworów. Ale nie tylko. Zamiast In Extremo dostaliśmy zespół Corvus Corax. Zespół ten powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, zaczynając od grania utworów typowo folkowych. Z czasem zaczęli tworzyć muzykę filmową i folk metalową. W dwa tysiące szóstym rozpoczęli oni współpracę ze studiem Piranha Bytes przy okazji tworzenia właśnie Gothica trzy. Są oni autorami między innymi utworu po łacinie o tytule Is Nomine Vacans, który jest w teorii hymnem Myrtany, a w praktyce nigdy nie wystąpił w grze. Utwór ten powstał na bazie utworu przewodniego z gry Gothic jeden, czyli Gothic Main Theme. Cover utworu Is Nomine Vacans o nazwie Is Nomine pojawił się również w Kronikach Myrtany. Autorami coveru na potrzeby nowego soundtracku byli Kamil Jędrzejewski i Szymon Nawrocki.
Ciekawym utworem, w całości skomponowanym przez Kaja Rosenkranza, jest znany również wszystkim Vista Point, czyli motyw przewodni naszych wędrówek po zielonych polach Myrtany. Spokojny, ciepły i wyniosły utwór przywołuje pozytywne wspomnienia niemal u każdego z graczy serii Gothic. Nawet ci, którzy Gothica trzy nie lubią jako gry, muszą się zgodzić, że ścieżka dźwiękowa do niego jest na bardzo wysokim poziomie. Jednak Vista Point powstała w dwóch różnych wersjach. Czysta wersja została zaimplementowana do gry, natomiast druga wersja, znana bliżej jako In My Dream, została wzbogacona o wokal wokalistki Alice Taylor. Co do tej pani, za wiele informacji nie mam. Większość czasopism wydawanych w tamtym okresie używało zdjęcia nie tej pani Taylor co trzeba. Bo wbrew pozorom kobiet z imieniem Alice Taylor jest wiele, między innymi brytyjska bizneswoman czy irlandzka pisarka i autorka. Na jakiejś stronce pewien czas temu czytałem, że Alice Taylor jest tylko przydomkiem wybranym przez jedną z jazzowych wokalistek. Jednakże może być to po prostu miejska myrtańska legenda. Również w Gothicu trzy przy okazji nagrywania utworów brała udział orkiestra symfoniczna przy wsparciu Kaja Rosenkranza oczywiście, jednak za samą orkiestrę odpowiadał Walerij Woronow, rosyjski mistrz orkiestry mieszkający, z tego co mi wiadomo, w Niemczech. A same utwory, jak utwór przewodni Gothica trzy, czy też Vista Point, często są odgrywane właśnie przez inne orkiestry symfoniczne na całym świecie. Od Stanów po Turcję.